Pan skierował do mnie te słowa: Synu człowieczy, oto zabieram ci nagle radość twych oczu, ale nie lamentuj ani nie płacz, ani nie pozwól, by płynęły ci łzy. Wzdychaj w milczeniu, nie przywdziewaj żałoby jak po umarłym, zawiąż sobie zawój dokoła głowy, sandały włóż na nogi, nie przysłaniaj brody, nie spożywaj chleba żałoby. Mówiłem do ludu mego rano, a wieczorem umarła mi żona i uczyniłem rano tak, jak mi rozkazano. A lud mówił do mnie: Czy nie wyjaśnisz nam, co oznacza dla nas to, co czynisz? Wówczas powiedziałem im: Pan skierował do mnie te słowa: Powiedz domowi Izraela, tak mówi Pan Bóg, oto ja pozwalam bezcześcić świątynię moją, dumę waszej potęgi, radość waszych oczu, tęsknotę waszych serc. Oto zabieram ci nagle radość twych oczu, ale nie lamentuj, nie płacz. I potem prorokowi umiera żona. Zabieram ci radość twoich oczu, ale nie lamentuj, nie płacz. I prorok posłusznie nie lamentuje, nie płacze, chociaż umiera żona. Jest coś niesamowicie trudnego. Żona, którą kocha, bo jest radością jego oczu. I prorok z całą pokorą to przyjmuje i widzi w tym Boże prowadzenie, Boży znak. Że Pan Bóg w taki sposób mówi do narodu Izraela, że zabierze radość ich oczu, świątynię. Bardzo trudny znak, ale jest to potrzebne dla zbawienia. To ma sens. No trudno widzieć sens w śmierci kogoś bliskiego, a jednak okazuje się, że to ma sens. Kiedy posłuchamy, jak Pan Bóg to wyjaśnia, jak Pan Bóg to prowadzi, okazuje się, że nawet trudne sytuacje naszego życia, nawet bardzo trudne sytuacje naszego życia, one mają jakiś sens, one są po coś. Jak nam trudno to zauważyć, ale przecież nieraz widzieliśmy takie sytuacje, że chociażby śmierć kogoś bliskiego przyprowadziła ludzi do Kościoła, do Pana Boga, zmieniła ich życie, nawróciła ich. Czasem jakieś trudne sytuacje bardziej wpływają na nas pozytywnie, na jakąś naszą zmianę, że coś rzeczywiście otwieramy się i zmieniamy się, niż jakieś przyjemności i dobre, miłe, przyjemne sytuacje naszego życia. Tylko pytanie, czy my z wiarą i z zaufaniem patrzymy na tę sytuację. Jeśli mamy jakąś taką trudną sytuację, warto zastanowić się, zadać Panu Bogu pytanie: Panie, co chcesz mi przez to powiedzieć? Jaki to ma sens? I okaże się, że to jest znak, że to jest jakiś gest, że to jest coś takiego, co pomoże i nam w zbawieniu, i przez nas jeszcze innym. Że to, co dla nas jest bardzo trudne, jeśli Pan Bóg to dopuszcza, czy chce, to to ma sens, ma zbawienny sens. I widzimy, prorok z jaką pokorą przyjmuje to wszystko i rzeczywiście czyni wszystko tak, jak mu Pan Bóg powiedział. Nie płacze i nie lamentuje, w ciszy przeżywa żałobę i idzie i mówi te słowa do Izraela, nawet wtedy, kiedy umiera mu żona.
Pokorny prorok, który wie, że jeśli Pan Bóg tak to prowadzi, to to ma sens. To to ma sens. To tak trzeba robić, jak Pan Bóg mówi. Czy my tak umiemy? Dzisiejsza Ewangelia, pewien człowiek podszedł do Jezusa i zapytał: Nauczycielu, co dobrego mam czynić, aby otrzymać życie wieczne? Odpowiedział mu: dlaczego mnie pytasz o dobro? Jeden jest tylko dobry, a jeśli chcesz osiągnąć życie, zachowuj przykazania. Zapytał go, o które? Jezus odpowiedział: oto te: nie zabijaj, nie cudzołóż, nie kradnij, nie zeznawaj fałszywie, czcij ojca i matkę oraz miłuj swego bliźniego jak siebie samego. Odrzekł mu młodzieniec: przestrzegałem tego wszystkiego, czego mi jeszcze brakuje? Jezus mu odpowiedział: jeśli chcesz być doskonały, idź sprzedaj, co posiadasz i daj ubogim, a będziesz miał skarb w niebie. Potem przyjdź i chodź za mną. Gdy młodzieniec usłyszał te słowa, odszedł zasmucony, miał bowiem wiele posiadłości. Ciekawy jest ten młodzieniec, który przychodzi do Jezusa, zadaje mu pytanie: nauczycielu, co dobrego mam czynić, aby otrzymać życie wieczne? On chce życia wiecznego, on jest otwarty na życie wieczne. Czuje, że czegoś mu brakuje, że brakuje mu tego życia wiecznego, brakuje mu życia duchowego, brakuje mu jakiejś głębi Bożej. Chce być doskonałym. Przychodzi, zadaje pytanie, słyszy odpowiedź, zachowuj przykazania, zachowuje, wszystko jest w porządku. Czego mi jeszcze brakuje? Zwróćmy uwagę na to pytanie, czego mi jeszcze brakuje? Czego mi jeszcze brakuje? W zasadzie wszystko jest dobrze w moim życiu, ale czemuś nie jestem szczęśliwy do końca, nie jestem doskonale szczęśliwy. Czegoś mi jeszcze brakuje. Panie, czego mi jeszcze brakuje? Być może, że i my tak w naszym życiu mamy, że niby wszystko jest dobrze, ale coś nas gryzie, coś nas męczy, coś nas niepokoi, coś jest nie tak. Panie, co, czego brakuje? Przygotujmy się, że jeśli Panu Bogu zadamy takie pytanie, to możemy usłyszeć odpowiedź, która nie będzie nam przyjemna, miła. Pan Bóg pokaże jakieś miejsce w naszym życiu. Słuchaj, tutaj tracisz czas bez potrzeby. Tutaj przywiązałeś się do kogoś, do czegoś. Tutaj zbyt dużo się zaangażowałeś w coś. Tutaj masz zbyt dużo dóbr materialnych. Tutaj jest jakieś uzależnienie, jakieś przyzwyczajenie, jakieś przywiązanie. To trzeba zostawić, to trzeba zmienić. A nam się tego nie chce zmieniać. My jesteśmy rzeczywiście przywiązani, uzależnieni. To jest trudne, ale jeśli pójdziemy za tym głosem Pana, rzeczywiście okaże się, że jesteśmy szczęśliwi, jesteśmy spokojni. Spróbujmy odważnie zadać pytanie, jeśli czujemy gdzieś jakiś wewnętrzny niepokój, nie do końca czujemy się szczęśliwi, zadajmy odważnie to pytanie. Panie, czego mi jeszcze brakuje? Panie, czego mi jeszcze brakuje? Ale przygotujmy się na mocną odpowiedź, a potem spróbujmy, spróbujmy, zaryzykujmy, oddajmy to wszystko i pójdźmy za Jezusem odważnie i wtedy będziemy szczęśliwi. I na to niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie z Panem Bogiem.